Ha? Dobra. Nie no, Diego, proszę, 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 daj mi sekundę, Diego, sekunda! Ja pierniczę, środek robienia kresek, a ten mi bezczelnie tutaj przeszkadza. No proszę, no masz trochę kamery. No, happy? Dobra. Siedźcie, siedźcie, czekajcie. Kurwa, czemu ja tak nisko zjechałam? Kurde. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Story of my life. Diego, you're so cute. Dobra, zaraz ją jeszcze zblendujemy trochę tą kreskę. Zróbmy od razu drugą może, co? Story of my life. No nie, no. Dziś konferencja C. Kurde. If you jump at my eye. Kurde, nie podoba mi się. Nie podoba mi się, nie. A może zrobimy taki mroczny, bardzo mroczny look, taki. Czekajcie. Dobra, spróbujemy troszeczkę zblendować tą kreskę. Pierdolę, co ja robię, co ja robię? Nie, no ja pierniczę. O matko. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Czemu takie długie one są?
Whew, today is not Monday. That's ugly. Ładne. O, dziękuję. Ładnie jest. O, thank you. Thank you. Supporters. Nie pogrubiaj tu, babo. Dobra, dajcie mi sekundę, to musi wsiąknąć. Tak, to są cienie, ja wiem, ale uwierzcie mi, I need a break, bo zaraz zrobię za grube. Nie no, ja pierdzielę. No co jest? Czemu ten jest taki? Oh my gosh. No, what the fuck is this like? Ja pierniczę. Nie, korektorem popraw. No zaraz będziemy musieli poprawić. Wyglądam jak jakiś mały emo girl. Pierdolę. Ja wiem, że ja zawsze wam mówię, że mój make-up mi się nie podoba, ale teraz serio mi się nie podoba. Zaraz oczywiście dodamy te kreski w środku. Dobra, może teraz dodamy, bo to zmieni trochę też ten look. Co to za ładna stopa? Hmm? I kinda wanna die right now. I still hate it. I still hate it. I still hate it. I still hate it. What the fuck? Okay, z daleka it's not that bad. Patrzcie. Nie? Hej, nazywam się Lexy. Co ci daje sport? To było tak głupie. Okay, guys, listen. Widzimy się za chwilę.